Cześć, tu Ewa. Witam Cię w tej wspaniałej przestrzeni, w cudownej podróży, która jest w pełni bezpieczna i w której ja od początku do końca będę z Tobą. A teraz po prostu zamknij oczy i połóż się wygodnie. I powtarzaj za mną wypowiadane zdania. Możesz również słuchać mojego głosu w trakcie wykonywania codziennych czynności, tak, aby mój głos po prostu leciał sobie w tle. Działanie jest takie samo. Zrób tak, jak jest dla Ciebie najlepiej, jak najlepiej to czujesz i w sposób, w jaki najbardziej z Tobą rezonuje. Nagranie działa niezależnie od tego, w jaki sposób go odsłuchujesz. A teraz poczuj przez moment, tak jak potrafisz, że czas nie istnieje. Że jesteś tu i teraz, w tej jednej chwili, a razem z Tobą są dziesiątki, setki, tysiące innych energii, które są tutaj teraz oraz które tutaj będą w przyszłości. Te wszystkie energie zasilają to nagranie. To jest jedna wielka, wspólna, piękna, połączona energia, która rośnie w siłę. Wspólnie rośniemy w siłę, bo czas jest iluzją. Wszystko dzieje się teraz. No to płyniemy. Koduję przekonanie, że moja zmiana przekonań następuje w lekki, łatwy i przyjemny sposób. Koduję przekonanie, że podczas zmiany przekonań nie doświadczam żadnych negatywnych i niekorzystnych dla mnie skutków trzy D.